Ostatnim odcinku pojawiła się nowa osoba w stajni, a co dziś? Oglądajcie kolejny odcinek.
Nie widział ktoś może mojego kasku?
Nie, nie. Nie
Tak, na pewno odkładałam go tu przed
Nie, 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 się chyba pomyliło.
A ty co się głupio śmiejesz?
No chyba ty.
Stara ruro.
Dobrze tak, Hani, nie będzie się rządzić w naszej stajni.
Natalia, stajnia ma problemy finansowe. Na Cito potrzebujemy dziesięciu bali siana. Ja nie wiem, jak to zrobić.
Ja też nie wiem, już do tego wszystkiego sił nie ma.
W międzyczasie grupa urwisów postanowiła troszeczkę podokuczać Mikołajowi, kiedy zamiatał chodniki, rozsypali sianko. Mikołaj jak zwykle był bardzo zamyślony, przez co nie ogarnął, co się dzieje w stajni.
Jezu, co tu jest grane? Ja już nie ogarniam tej stajni. Przecież przed chwilą tu zamiatałem.
Ej, dziewczyny i Karol, muszę wam coś powiedzieć. Zakupmy topór wojenny. Koniec tych dram.
A co się stało?
Słuchałam rozmowy Mikołaja i Natalii, że stajnia ma problemy finansowe. Musimy coś wymyślić.
Jezu, ja wiem co zrobić, napadnijmy na bank! Kurde, to w sumie nie jest taki zły pomysł. W banku mają dużo pieniędzy, może nam się uda coś zrobić.
Wiem, gdzie jest najbliższy bank. Chodźcie.
O, bank!
Teraz okradamy.
Hmm, jak to możliwe, że w banku nie było pieniędzy? Nie wiem, najważniejsze, że pan nie zadzwonił na policję, bo to by był dopiero przypał.
W banku nam nie wyszło, to może spróbujemy czegoś innego.
Ciekawe, czy ta legenda o tym skarbie na pastwisku to prawda.
Musimy znaleźć więcej informacji na ten temat. Już wiem, już wiem! Za halą osiem metrów ukryty jest skarb, powiedziała mi pani Irenka.
Co ty gadasz?
Idziemy? Czy ta historia o tym skarbie to jest mit?
Co jeśli stracimy naszą stajnię?
Czy dziewczynom uda się uratować stajnię przed problemami finansowymi? Oglądajcie kolejny odcinek.